Cześć, witam Was serdecznie w ostatnim filmiku roku 2022, a będzie to filmik o projekcie Denko. Mam tutaj już zużyte kosmetyki, opakowania i jak zawsze to chyba będzie więcej pielęgnacji jak kolorówki, bo pielęgnacja jakoś bardziej może się zużywać u mnie niż kolorówka. Witam też moich nowych subskrybentów kanału, którzy też są tutaj tylko dlatego pewnie, że jest rozdanie u mnie na kanale. Może zostaniecie albo odejdziecie. No trudno, jeśli odejdziecie, a jeśli zostaniecie dalej ze mną, to będzie mi bardzo miło. Także <laughs> wylosowanie w programie będzie na końcu filmiku. Więc jeśli Was nie interesuje i chcecie wiedzieć tylko o wyniki, no to przewincie sobie i <clears throat> przepraszam, przewincie sobie tylko do losowania. A jeśli Was coś chce zainteresować, to oglądajmy. Dobra, mam tutaj takie dwa otwarte opakowania, znaczy się otwarte, przycięte. I zacznę od nich, ponieważ ja to nagrywam we wtorek i na pewno do końca tygodnia je zużyję, więc tu już by poszło na... Znowu bym musiała zaczynać nowy ten, a tak to już będzie to w tym projekcie Denko. Jest to takie przecięte opakowanie masełka do rąk z firmy Floslek. I ja zawsze takie, jeśli mam taką tubkę, to ja sobie zawsze przecinam i zobaczcie, ile jeszcze jest tego produktu w opakowaniu. Także no, jeszcze właśnie tak jak mówię, do końca tygodnia na pewno będę miała, więc no to jest troszkę duża oszczędność. Już mi tutaj nie chciało wychodzić, a w opakowaniu jeszcze jest tego. Bardzo fajne masełko, super opakowanie, bo ja je miałam <clears throat> w torebce i cały czas miałam je, używałam i super było to, że ono się tak szybko wchłaniało i nie zostawiało na rękach takiej, wiecie, tłustej poświaty, że jeszcze na przykład nałożymy krem i nic dalej nie możemy zrobić, bo te ręce są tłuste, a w tym przypadku właśnie tak nie było. <clears throat> Tylko zaraz się wchłaniało i rączki były fajne po tym kremie. Druga taki kosmetyk To jest krem pod pieluszkę mojego synka i też go rozcinam. I on jest z Baby Dreamu, krem ochronny przeciw odparzeniom. 75 ml i on jest właśnie w takiej tubce. I tutaj też jest jeszcze tego kremu sporo, więc jeszcze będziemy mieć na parę użyć. A już nie chciał nam właśnie wychodzić, więc też przycięłam opakowanie. I no i po prostu tak jak Wam pokazuję, jeszcze tego kremu jest, a ja do końca roku go zużyję. <clears throat> Co mogę powiedzieć o tym kremie? No, powinien się wypowiedzieć Piotruś. No ale że on się nie może wypowiedzieć, no to <laughs> powiem Wam tylko tyle. No, jeśli chodzi o mnie, no to krem jak krem. Nie robił dużych, znaczy się łagodził podrażnienia, bo gdy miał czerwoną skórę, no to dalej się to nie robiło, tylko, znaczy się dalej ten krem nie pogłębiał tego, bo niektóre kremy jak mają w składzie coś tam, to nie da się tego zniwelować, tylko dalej na przykład robią no, pod oparzenie i jest dalej czerwony, a tutaj nie, fajny był taki tłusty, więc super nawilżał mu też skórę pod pieluszką, bo wiadomo, że jak dzidzie leży sobie w pieluszce tam godzinę, dwie, no to czy tam trzy, no to też mu się wysusza, więc właśnie on jest super, był super i teraz jest inny, ale na pewno jak jeszcze coś będę kiedyś zamawiać, to będę go brała pod uwagę. No i teraz już przechodzę do mojej torby. I tutaj jest pierwsza, którą wyciągam. To też jest naszego synka żel do mycia ciała i włosów 2 w 1 Bambino, 400 ml. Nie był wydajny. To, co mówią tutaj, że wiecie, wszyscy lekarze położne, żeby dziecko myć w wodzie 37 stopni, to niech się ugryzą daleko 4 litery. Dlatego, że ten krem na przykład, on w ogóle, boż krem, żel, on się nie pienił w tej wodzie. On jest już od pierwszego dnia życia, więc dlatego się na niego skusiłam. Ładnie pachniał, ale w takiej zimnej wodzie, bo to dla mnie 37 stopni to jest bardzo zimna woda. No po prostu on się nie pienił. Później jak zaczęliśmy robić już troszkę cieplejsze mu wody, kąpiele, no to właśnie się pienił, ale nie był wydajny, dlatego że trzeba dużo tego wcisnąć do wody, żeby się pienił. I w porównaniu do tego, które teraz mamy, no to ten cenowo wychodzi dużo drożej niż tamten, a jest go 400 ml, więc no, możecie sobie odpowiedzieć.
Później mam mydło do rąk z Balea. Tutaj jeszcze będzie jedno opakowanie, no bo jest tego. Znaczy się już tutaj później nie było Balei, tylko był inny wkład. Ale mydełko samo w sobie, no po prostu, no wiecie, jak to mydło. Stało sobie w łazience, do umycia rąk, po toalecie czy po czym innym, więc ładnie pachniało. I no i co? No i było wydajne dość długo, bo mieliśmy go i mieliśmy, także no. Znowu następny krem do rąk i to jest krem do rąk z Niqui, tak to się chyba czyta. Jakiś włos mój tutaj jest. O zapachu mango. I powiem Wam, że jak on pięknie pachniał, to no po prostu za ten zapach mango, naprawdę był tak wyczuwalny zapach mango, że nawet na rękach zostawał. I no ja po prostu, jak tamten miałam w torebce, co Wam pokazywałam z Losleka, tak ten stał w domu. I chyba po prostu kremowałam ręce chyba co 5 minut, tylko dla tego zapachu. Także też fajnie się wchłaniał, nie pozostawiał tłustej poświaty na rękach, więc można było od razu wszystko robić. 75 ml i on chyba był coś za jakieś 4-5 zł, więc no spoko cena. Także jakbyście widzieli jeszcze kiedyś taki krem do rąk w Biedronce, no to polecam, sprawdźcie sobie, bo naprawdę jest super. Klasyk u mnie, no po prostu przecież projektu Denko nie mogłoby być bez żelu pod prysznic Balea. No po prostu tak jak mówiłam, to już jest u mnie klasyk i jeszcze chwilę będą te żele, chociaż już się podzieliłam z mamą i dałam jej też, więc szybko może zakończę i zacznę po prostu coś innego. No i tak jak mówię, to była edycja limitowana i po prostu pachniał, pienił się pod prysznicem, czy tam w wannie, no bo wiadomo, chociaż jest pod prysznic, no ale czego mogę go nie użyć na gąbkę do wanny, więc no super. Tyle mogę tylko powiedzieć, że swoją funkcję robi. Dezodorant Garnier. To była jedna z porażek, jaką kiedykolwiek miałam. Używałam go, jak byłam w ciąży, w tych dużych upałach. Po prostu już po 5 minutach w ogóle nawet nie było czuć zapachu tego antyperspirantu, więc no po prostu nie, nie i jeszcze raz nie. Nawet nie chronił, no bo to co to może chronić? I nawet nie było zapachu. Używałam go, szybko go zużyłam, bo używałam go kilka razy na dzień.
Żeby przynajmniej nie czuć zapachu potu, tylko żeby po prostu czuć to zapach antyperspirantu, a i tak go nie czułam. Więc jeśli chodzi o mnie, to mi się on nie sprawdził. I teraz mamy kremy do twarzy. Tutaj mamy z Lacura Anti-Aging krem na noc do każdego rodzaju cery. Fajne opakowanie w słoiczku, 50 ml. Jeśli chodzi o ten krem, to żadnej krzywdy mi nie zrobił. Szybko go zużyłam. Używałam go, tak jak mówię, tutaj jest napisane na noc, to więc nie mogę Wam wiele powiedzieć. Nie miałam żadnych wyprysków. No i tyle. Natomiast tu był krem do twarzy na dzień, nawilżający. No i on też pod makijaż był dobry, ale jakiegoś tam dużego nawilżenia, jak używałam go samego, to nie widziałam tego nawilżenia i on był kupiony w Słowacji, więc no taki przeciętniak. A ta Lacura jest marka z Aldiego. Mam tu też taką maseczkę regenerującą z glinką brązową, każdy rodzaj cery skóry. Także no super maseczka, fajnie, powiem Wam, zregenerowała mi twarz, ale też no czułam po prostu moją twarz zregenerowaną. No tak, bo w tym okresie przedświątecznym to było takich zawirowań. Ja tu jestem tak prześwietlona, o, <laughs> że no nic, tylko skóra musiała odżywać. I taką maseczkę sobie wzięłam na próbę gdzieś tam przy jakichś tam zakupach i po prostu super. Jak jeszcze gdzieś spotkam, to zrobię sobie zapas takich maseczek. I dwa ostatnie kosmetyki. I to jest serum, też z Lacury, Anti-Aging, wielofunkcyjne, intensywne serum. Jakiegoś zabójczego szału ono nie robiło. Teraz to, co mam, to jest fajne, regenerujące, rozświetlające, ale to no po prostu jako pierwszy kosmetyk na twarz, później ten krem, duet fajny, też tak jak mówię, no, na upałach dawał radę, bo ja go używałam właśnie na tych upałach, więc dawał radę, no, nic na skórze się nie rolowało, nie zostawało, nie wychodziło, więc też, ale jakoś za bardzo dużego szału to nie widziałam, także to. I ostatnia rzecz to jest taka mgiełka z kalendarza adwentowego.
Do ciała. <clears throat> Psiknąć się parę razy na odświeżenie, tam w lato, czy gdzieś na jakimś wyjeździe, jak właśnie jedziemy. Ja lubię takie kosmetyki teraz z tego kalendarza adwentowego, co miałam z Balei w tym roku. Też tam było bardzo fajnych dużo kosmetyków małych. Na podróże takie kosmetyki są idealne. No i tak jak mówię, no to ta mgiełka, jak to mgiełka miała być do odświeżenia, no to no, 2 razy na 3 razy. Zapach był, skórę schłodziła, odświeżyła. Także no, to wszystko, co chciałabym Wam pokazać w tym roku. Jak widzieliście, nie było kolorówek, no bo ja jakoś kolorówek zużywać nie mogę, no bo nie maluję się często, bo jak siedzę w domu, no to nie mam takiej potrzeby. No i co? I już jest ten filmik dłuższy, więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Życzę Wam wszystkiego dobrego w nowym roku. Zdrówka przede wszystkim, a reszta jakoś się ułoży, bo bez zdrowia to tak naprawdę co to jest za życie i no i co? I wszystkiego, czego tylko sobie tam postanowicie, zapragniecie. Jeśli robicie postanowienia, to żeby Wam się postanowienia spełniły. Także już zaraz będą wyniki losowania. Zobaczymy, kto będzie szczęśliwcem i do kogo w tym nowym roku pojadą te kosmetyki, które Wam pokazałam. Sama jestem ciekawa. Pa, pa!
Losujemy, losujemy. Jest program. Wrzucam komentarze i zaraz zobaczymy, kto będzie tym szczęśliwcem. Joanna Budzińska. Także zapraszam do kontaktu. Odezwać się do mnie na maila, który jest podany pod opisem tego filmiku. I po nowym roku zaraz wyślę Ci paczkę. Pozdrawiam.